Cześć, ja nazywam się Kamil Parol, a jeśli ty kiedykolwiek zastanawiałeś bądź zastanawiałaś się, czym właściwie jest flipowanie nieruchomości i jak można na tym zarobić, to jesteś w odpowiednim miejscu. W tym filmie opowiem Ci, czym jest flipowanie, jak wygląda ten proces po kolei, dlaczego tak wiele osób decyduje się na tę formę zarabiania, a także obalę kilka mitów, które wokół tego narosły. Jeśli myślisz, że flipowanie to zajęcie tylko dla wyjadaczy, pokażę Ci, że jest to znacznie bardziej dostępne niż może się wydawać. No to co? Zacznijmy od podstaw. Co to właściwie jest flipowanie? Najprościej mówiąc, flip to proces, w którym kupujesz nieruchomość poniżej wartości rynkowej, podnosisz jej wartość, a następnie sprzedajesz z zyskiem. I teraz bardzo ważna rzecz. Flip to nie jest czekanie, aż cena na rynku wzrośnie. To nie spekulacja. Chodzi o konkretne działanie, o wniesienie konkretnej wartości pod postacią remontu, zmiany układu funkcjonalnego, oddłużenia mieszkania i właśnie te konkretne działania czynią różnicę i odróżniają flipowanie od spekulacji. No dobrze, skoro już wiemy, czym jest flipowanie, to pomówmy o jego kluczowych elementach. Pierwszym i najważniejszym jest zakup poniżej wartości rynkowej. Bez tego po prostu cały proces nie ma sensu, bo możesz zrobić najpiękniejszy remont świata, ale jeżeli przepłaciłeś na starcie, to nie wyjdziesz na swoje. No i zapytacie się mnie, dlaczego ktoś miałby sprzedawać poniżej wartości rynkowej? Powodów jest wiele. Do najczęstszych należą rozwody, spadki na kilku spadkobierców, konieczność wyprowadzenia się jak najszybciej. Po prostu w skrócie potrzeba jak najszybszego pozbycia się problemu. Ważne jest, żeby działać uczciwie. Fliperzy nie oszukują ludzi. Właśnie o to chodzi, żeby często pomóc rozwiązywać ich problemy. I czy zdarzają się czarne owce? Oczywiście, że tak. Jak w każdej branży. Ale generalizowanie, że flipowanie polega wyłącznie na naciąganiu ludzi, jest totalnie nieprawdziwe i takie polskie w niekoniecznie dobrym tego słowa znaczeniu, powiedziałbym polaczkowate. Chodzi o to, żeby zaoferować rozwiązanie uczciwe dla obu stron. Jeżeli ktoś działa inaczej, to oby to do niego wróciło. Kiedy już kupisz mieszkanie poniżej wartości rynkowej, musisz podnieść jego wartość. I jest na to kilka sposobów. Pierwszym i takim pewnie najbardziej intuicyjnym jest remont generalny. Oznacza on na ogół prucie wszystkiego do gołych ścian, wymianę instalacji na nowych, wymianę wszystkiego na nowe. Taki remont wymaga na ogół największego budżetu, ale też przynosi największe efekty. Alternatywą jest tak zwany lifting. Lifting to taki bardziej budżetowy remont, jednakże jest on możliwy wtedy, kiedy mieszkanie jest w dobrym stanie technicznym.
tylko na przykład już trochę nieświeży wizualnie. Kolejną opcją jest zmiana układu funkcjonalnego, czyli na przykład dostawienie ścianki działowej, żeby wydzielić pokój, albo przeniesienie kuchni do pokoju i wyodrębnienie z tego kolejnego pokoju. Może być to zarówno częścią liftingu, jak i remontu generalnego. Ciekawą kategorią są tak zwane w naszej nomenklaturze flipy na brudno, czyli posprzątanie mieszkania, odgruzowanie, wyniesienie starych mebli. I to wystarczy, żeby subiektywnie podnieść wartość mieszkania. Wydaje się proste, a czasami robi ogromną robotę. Na koniec mamy tak zwany homestaging. Jest to moment, w którym już zaczynamy traktować mieszkanie jak produkt. A jeśli jak produkt, to niech to będzie produkt z katalogu. Dzięki temu kupujący może wyobrazić sobie, że już mieszka w tym mieszkaniu. W nieruchomościach, i zresztą nie tylko w nieruchomościach, kupujemy wzrokiem. To, co wygląda lepiej, to sprzedaje się szybciej. Każdy z tych sposobów podnosi wartość mieszkania, ale ważnym jest, żeby odpowiednio dopasować metodę do konkretnej nieruchomości. Przejdźmy do kolejnego etapu. Kiedy mieszkanie jest już gotowe, czas je sprzedać. I tutaj kluczowe są trzy elementy. Pierwszym są profesjonalne zdjęcia. Moim zdaniem to jest absolutna podstawa. Dobre zdjęcia naprawdę sprzedają nieruchomość. Druga to odpowiednio sformułowane i dystrybuowane ogłoszenie, napisane odpowiednim językiem, zwięzłe, podkreślające atuty nieruchomości. No i trzecią, można by tutaj znowu zaklasyfikować homestaging, ponieważ mamy taki etap, w którym doposażamy mieszkanie w rzeczy, które zostają, oraz w ozdoby, które zabieramy ze sobą po sprzedaży. Tak jak mówiłem, kiedy mieszkanie wygląda lepiej, decyzja o zakupie zapada szybciej i chętniej. Flipowanie to bardzo ciekawy sposób na zarabianie, ale jako że jest to forma inwestycji, to jest obarczona pewnymi ryzykami i wyzwaniami. Do takowych należą między innymi błędna kalkulacja, czyli już wspomniany zakup nieruchomości zbyt drogo. Może to być także przeszacowany lub niedoszacowany budżet remontowy. Można zrobić zbyt drogi remont i po prostu wstawić rzeczy, których rynek nie doceni, za które nie zapłaci, ale też w drugą stronę. Można zrobić paździerz, który odstraszy zamiast zachęcić. Kolejnym wyzwaniem są potencjalne problemy ze sprzedażą. I te mogą być rynkowe lub też nie. No bo nie musi się załamać rynek, żeby takie nastąpiły. Może się na przykład okazać, że mieszkanie miało jakieś wady, które nie wyszły na początku. Może się okazać, że lokalizacja jest nieatrakcyjna A też nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy. Niech się posłużę przykładem. Są osiedla, które zostały wybudowane przez pewnego dewelopera. Owy deweloper ma na swoim koncie osiedle, które było totalną porażką, które się po prostu sypało. I z tego względu ludzie wiedzą, że te osiedla wybudował ten deweloper i nie chcą tam kupować. Czy to jest do przewidzenia na pierwszy rzut oka, jeżeli nie jest się miejscowym? No właśnie, takich rzeczy warto unikać. Wszystkie te ryzyka i wyzwania można jednak zminimalizować, jeżeli odpowiednio się przygotujesz i zaplanujesz każdy krok. Dlaczego tak wiele osób bierze się za flipowanie? No bo to się po prostu opłaca. Przy dobrze zrobionym flipie na rynku wtórnym możesz liczyć na zwrot z inwestycji na poziomie dziesięć, piętnaście lub więcej procent w przeciągu czterech do sześciu miesięcy. Natomiast dla porównania wynajem mieszkania na ogół przynosi sześć do ośmiu procent i to w skali roku. Widzisz różnicę? Dodatkowo flipowanie pozwala działać elastycznie, bo z jednej strony możesz dopasować swoje, swoją skalę działań do chęci i możliwości, a ponadto po prostu poznajesz ludzi, przedsiębiorców, innych fliperów, inwestorów. Po prostu rozwijasz biznes. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci zrozumieć, czym jest flipowanie i jak wygląda ten proces w praktyce. To był dopiero wstęp i chętnie opowiem o poszczególnych etapach lub innych elementach. Jeśli chcesz więcej takich treści, zasubskrybuj kanał i koniecznie daj znać w komentarzu, o czym dalej chciałbyś usłyszeć. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.